Dzień dobry. Poznaję region, w którym mieszkam. To temat dzisiejszej lekcji. Ale co to jest region? No i to jest, to jest zagadka, bo tak naprawdę region to obszar, który odróżnia się, wyróżnia się od innych części kraju. Czym? Na przykład warunkami przyrodniczymi. Specyficzną rzeźbą terenu na przykład, tak? Mogą to być, nie wiem, pojezierza albo góry, tak? Dalej, może specyficzną kulturą, może rodzajem gospodarki, może być region rolniczy na przykład, tak? A więc proszę Państwa, ja też spotkałam się właśnie kiedyś z taką definicją, że region to jest kraina geograficzna, która odróżnia się od reszty, reszty, od innych obszarów właśnie specyficzną działalnością ludności gospodarczą, tak? Więc jakby, proszę Państwa, pamiętajmy, że wyznaczanie regionu to są różne kryteria, które nam na to pozwalają, tak? I teraz, proszę Państwa, mogą być kryteria fizyczno-geograficzne i właśnie krainy geograficzne i powiemy sobie Karpaty, Pojezierza, wyżyny, tak? To będziemy mieli takie, takie kryterium i, i takie regiony. Dalej, czynnik ekonomiczny, czyli uwaga, Żuławy Wiślane. Tam rzeczywiście świetnie rozwija się rolnictwo, bo są rewelacyjne gleby, więc będzie większy niż w całej Polsce odsetek zatrudnionych na przykład w rolnictwie albo większe dochody z rolnictwa, tak? Dalej, proszę Państwa, Górny Śląsk. No i tutaj domyślamy się, że to będzie wybitnie przemysłowe województwo. Musimy pamiętać, że w Polsce generalnie największe zatrudnienie jest w usługach, bo to jest sektor, który ma największe zatrudnienie, ale Ale jakby mówiąc w skali kraju, województwo, województwo czy region, który ma największe zatrudnienie w przemyśle w stosunku do reszty Polski, to właśnie będzie województwo śląskie, czyli, czyli możemy powiedzieć Górny Śląsk jako region, tak? Okej. Dalej, proszę Państwa, jeżeli ja powiem Mazury, albo powiem Tatry, albo powiem Wybrzeże Bałtyku, to znowu będzie mi chodziło o region, gdzie jakby kryterium jego wyznaczenia jest turystyka, rzeczywiście mocno, mocno tam rozwijająca się. Oczywiście. I teraz, moi kochani, chcąc zanalizować region, musimy tak naprawdę wziąć pod uwagę wiele kryteriów tego, tej charakterystyki. I na przykład będziemy analizować cechy przyrodnicze, społeczno-kulturowe i gospodarkę tego kraju. Tak? I teraz zaczynamy. Chcąc analizować cechy przyrodnicze, no otwieram atlas albo mapę i lokalizuję mój region, czyli określam położenie geograficzne. Ok. Dalej, ukształtowanie powierzchni, czyli muszę powiedzieć, jaka jest rzeźba terenu mojego regionu, tak? To też świetnie wyczytam, wyczytam z mapy. Ok, klimat i wody.
Otwieram kolejne mapy i analizuję klimat. I ktoś powie, no przecież babo, co ty w ogóle gadasz? W całej Polsce jest klimat umiarkowany przejściowy. Tak, ale wiemy dobrze, że tak naprawdę bliżej mm, wschodu to ten klimat będzie bardziej kontynentalny, bliżej zachodu będzie bardziej morski. Wiemy, że będą regiony, gdzie jest dłuższy, krótszy okres wegetacyjny, czy jest mniej lub więcej opadów, więc my jesteśmy w stanie to rzeczywiście dokładnie zanalizować, opowiadając swój region i na przykład opisać klimat na tle ogólnego klimatu Polski, tak? Okej, dobrze, proszę Państwa, wody, wody powierzchniowe na przykład, a może specyficzne wody podziemne, na przykład wody artezyjskie albo, albo coś ciekawego na naszym regionie. Skały i surowce mineralne. To też otwieramy konkretną mapę i też możemy zobaczyć, czy nasz region jest bogaty w surowce mineralne. Jeżeli tak, to wiemy, że to będzie się przekładało na gospodarkę tego regionu, prawda? Specyficzny rodzaj skał, więc to też cecha regionu. Gleby. I znowu, dobre gleby, to wiadomo, że większa działalność rolnicza, tak? Więc idziemy dalej. Roślinność i zwierzęta. Może na naszym terenie występują jakieś unikatowe gatunki, tak? Może chronione, więc to też jesteśmy w stanie zanalizować. A może zasięg występowania jakiegoś drzewa na naszym terenie się kończy, tak? W naszym regionie i tak dalej, i tak dalej. Główne elementy dziedzictwa przyrodniczego, czyli właśnie to, co powiedziałam, jeżeli coś unikatowe, to prawdopodobnie mamy park narodowy, a może park krajobrazowy, a może rezerwat przyrody, a może obszar Natura dwa tysiące, tak? Więc, więc to też musimy oczywiście w opisie naszego regionu zaznaczyć, bo mamy się czym pochwalić. Ok. Proszę Państwa, cechy społeczno-kulturowe. To na przykład, no wiadomo, liczba ludności, jej zmiany, czyli uwaga, czy liczba ludności na naszym regionie zwiększyła się, czy spadła? No to jeżeli tak się stało, to od razu, mm, dlaczego tak się stało, tak? Możemy te przeanalizować i, i wyciągnąć wnioski. Dalej struktura demograficzna, czyli na przykład ym, płeć. Wiemy dobrze, że generalnie w Polsce jest więcej kobiet niż mężczyzn, ale są regiony, gdzie ta nadwyżka kobiet nad mężczyznami jest większa, są regiony, gdzie jest mniejsza niż średnia, tak? I teraz to z czegoś wynika, prawda? Może z rodzaju przemysłu, może z działalności rolniczej, bo wtedy wiemy, że tutaj jednak będzie, jeżeli chodzi o rolnictwo, więcej mężczyzn, tak? Dalej, wiek naszego społeczeństwa, czy, czy na naszym regionie społeczeństwo się starzeje, a może na tle całej Polski jesteśmy stosunkowo młodym, czyli dużo ludzi przyjeżdża i teraz dlaczego, prawda? Właśnie, przyjeżdża albo wyjeżdża, czyli migracje, czy ludzie bardziej wyjeżdżają, czy przyjeżdżają i teraz co ich wygania albo co ich przyciąga. Struktura narodowościowa i etniczna. Czy na naszym terenie są mniejszości narodowe, a może są grupy etniczne, tak? I teraz skąd one się wzięły, dlaczego? Tutaj by pasowało popytać, po, po, poczytać, poszukać, tak? Może jest coś ciekawego. Są regiony, gdzie gdzie były to, mówi się, że były to miasta, gdzie dominowała, było więcej niż w Polsce średnio na przykład ludności żydowskiej, tak? Albo mamy mniejszości niemieckie, prawda, w różnych regionach, więc tutaj warto się temu też przyjrzeć. No i struktura wyznaniowa. I znowu ktoś powie, a babo gadasz, katolicy. No nie, wiemy dobrze, że są Bliżej wschodu będziemy, proszę Państwa, mieli ludność prawosławną. Znowu, jak będziemy szli w kierunku Niemiec, to może protestantyzm nam się gdzieś pojawi, więc to też warto, warto przeanalizować. No i proszę Państwa, sieć osadnicza, czyli uwaga, czy mamy miasta, czy te miasta są duże, czy małe, czy one są gęsto, czy może mamy zespoły miejskie, jakieś aglomeracje, konurbacje na naszym regionie, tak? Liczba wsi, jak są ułożone, prawda? Więc ta sieć osadnicza też bardzo ciekawych informacji nam może dostarczyć. Proszę Państwa, dziedzictwo kulturowe, co to znaczy? Już mówiliśmy o dziedzictwie przyrodniczym, czyli mamy jakieś unikatowe rośliny, zwierzęta, może jakieś skały, może jakieś parki właśnie narodowe, ale może też mamy zabytki, które stworzył człowiek. Może mamy jakieś właśnie, no już teraz muzea, może jakieś skanseny, może, i, może nie wiem, jakieś tradycje, które wyróżniają nasz region i mamy, to, to jest taka kultura, którą chcemy się pochwalić, ją kultywujemy, pielęgnujemy i to jest naszą tak naprawdę atrakcją turystyczną, coś, co przyciąga, walorem, tak? Okej, proszę Państwa, trzeci, jakby trzecia cecha, którą analizujemy, kiedy omawiamy region, to cechy gospodarcze, czyli uwaga, struktura zatrudnienia społeczeństwa, czyli uwaga, generalnie wiem, że w całej Polsce większość ludzi pracujących pracuje w usługach, ale wiemy, że na tle Polski możemy powiedzieć, że ta, ten region jest bardziej rolniczy w stosunku do reszty kraju, a ten region jest bardziej usługowy, a ten region jest bardziej przemysłowy, tak? No to warto się temu przyjrzeć. I dlaczego? Jednak na tle kraju nie jesteśmy średniakami, tylko większe w rolnictwie. No to pewnie mamy dobre gleby, większe w przemyśle, no to mamy surowce albo, albo jakiś inny czynnik lokalizacji przemysłu, który sprawił, że ten, czynnik, że ten przemysł się intensywnie rozwinął. Okej, no i teraz analizujemy poszczególne działy gospodarki. Rolnictwo. No oczywiście, że pewnie jakieś jest. No to jakie? Czy bardziej chów zwierząt, czy bardziej uprawa roślin? A dlaczego? Czy może gleby, czy może słabe gleby i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, przemysł. Jaki to przemysł? Czy opiera się na surowcach? Czy to jest nowoczesny, czy nie? Jakie czynniki jego powstania tutaj są i tak dalej, i tak dalej. No i usługi. Najważniejsze dla mieszkańców regionu, a może są to usługi, które przyciągają mieszkańców spoza naszego regionu, prawda? Więc też warto to przeanalizować. No, analizując region, jeszcze warto zwrócić uwagę na szlaki transportowe, bo może się okazać, tutaj by się przydała mapa, może się okazać, że leżymy na przykład przy yy, najstarszej w Polsce linii kolejowej. I to oznacza, że to był czynnik, który sprawił, że nie wiem, miasto i potem region się, się rozwinął. A może, proszę Państwa, na, jesteśmy, jesteśmy, mamy ważny port, a może morski, a może lotniczy, a może mamy skrzyżowanie różnych autostrad, prawda, przebiegające, znajduje się na naszym regionie. To jest też ważna, ważna cecha. Okej, powiecie mi, Boże, ile informacji, skąd my mamy je czytać? No, my, wy młodzi ludzie, to proszę Państwa, no, macie źródło, oczywiście powiecie internet, tak, najlepiej gotowca ściągnąć. Nie, ja tak naprawdę możemy się za, zabawić w badacza i odkrywcę. I teraz tak naprawdę głównym źródłem naszych informacji będzie Obserwacja. Wiele rzeczy możemy tak naprawdę zaobserwować. Chociażby ukształtowanie terenu i wiele innych cech, prawda? Więc wywiad. Możemy pochodzić, pogadać ze znanymi, ze starszymi, z dziadkami i dowiadywać się o dawnych mieszkańców albo o historii jakiegoś zakładu i tak, i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, nie zapominajmy o atlasach. To jest skarbnica. Chcemy gleby, otwieramy mapę gleb. Chcemy skały, otwieramy. Chcemy surowce, otwieramy. Chcemy klimat, otwieramy mapę klimatyczną. Tak więc rzeczywiście tutaj możemy bardzo, bardzo dużo. No ale nie zapominajmy rzeczywiście o stronach internetowych. Na przykład taką Cenną, cennym źródłem wiedzy jest Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, ich strona, która powie nam na przykład o, konkretnie o klimacie danego regionu, powie nam o, o wodach, czy powierzchniowych, czy podziemnych, prawda? Czyli tutaj rzeczywiście możemy, możemy całkiem dużo się dowiedzieć. Ale uwaga, ważnym źródłem informacji będą roczniki statystyczne, czyli dane statystyczne, które możemy mieć w formie książkowej, ale również w formie elektronicznej z różnych źródeł je zdobyć i dowiedzieć się o liczbie ludności, czy się zmniejsza, czy zwiększa, o, o właśnie, czy jak to jest, ile kobiet przypada na stu mężczyzn, czyli ten wskaźnik feminizacji, czy to jest więcej niż, czy mniej niż średnia, średnia krajowa, tak? A więc proszę Państwa, tutaj też o mniejszości narodowej i tak dalej, i tak dalej, czyli to jest też bardzo, bardzo ważne źródło. No i proszę Państwa, analizując ten region, czyli już wiemy, że mamy dużo różnych źródeł, z których możemy korzystać, to musimy pamiętać, że warto też się pochwalić, czy mamy jakiegoś na przykład znanego Polaka, znanego na całym świecie, który pochodzi z naszego regionu. I myślę, że każdy region takiego ma. I tutaj w podręczniku mamy wymienionych czterech. Jednym z nich jest zachodniopomorskiego, ze Szczecinka dokładnie pan Aleksander Wolszczan, który jest uznawany za jednego z dwudziestu pięciu naj, największych odkrywców, który odkrył istnienie planet poza naszym układem. Dalej, proszę Państwa, mamy wymienionego Adama Małysza, świetnego sportowca, który przez wiele lat osiągał międzynarodowe sukcesy, który pochodzi z Beskidu Śląskiego. Mamy, proszę Państwa, Andrzeja Wajdę, który pochodzi z Pojezierza Suwalskiego, który jest znanym reżyserem, który dostał Oscara, tak? Mamy, proszę Państwa, z Kórnika koło Poznania Wisławę Szymborską, noblistkę, tak? Ale powiedziałam, nawet jeśli nie jesteśmy z tego regionu, a z innego, to poszukajmy, jakiego my mamy sławnego Polaka, bo na pewno takiego gdzieś tam jesteśmy w stanie wyszperać. Okej, moi kochani, analizując te regiony, warto jeszcze na chwilkę skłonić się w kierunku euroregionów. To też regiony, tylko takie specyficzne. To są, proszę Państwa, regiony przygraniczne, do których należą właśnie przygraniczne tereny wielu krajów. Najczęściej dwóch, a może trzech, w zależności gdzie ten region. Polska, na terenie Polski jest szesnaście euroregionów, które oczywiście wychodzą poza granice naszego kraju. I teraz pytanie, po co powstały takie euroregiony? Proste. Ja mam pytanie, jeżeli my mówimy o Słowakach mieszkających w Tatrach i Polakach mieszkających w Tatrach, czy wy nie uważacie, że nasi górale Tatrzańscy mają o wiele więcej wspólnego ze Słowakami tatrzańskimi niż, przepraszam, z mieszkańcami centrum Polski, na przykład z warszawiakami? Oczywiście, że tak. I teraz oni stworzyli region po co? Euroregion. Po to, żeby na przykład um, propagować swoją tradycję i kulturę. Czyli na przykład, żeby rozwijać ruch turystyczny i na tym zarabiać. Po to, żeby, po, po to, po to, żeby tą kulturę czy, czy środowisko chronić wspólnie. Albo po to, żeby na przykład sobie pomagać w ramach, nie wiem, klęsk żywiołowych, powodzi. Albo na przykład po to, żeby wspólnie podejmować decyzje gospodarcze. Na przykład trzeba wbudować autostradę, no i wspólnie ustalamy, bo ona gdzieś przejdzie tą granicę, prawda? Wspólnie ustalamy, gdzie ona będzie przebiegała. I to, że takie euroregiony powstają, to jest na pewno bardzo fajna rzecz, bo tak naprawdę okazuje się, że granice nie mają większego znaczenia. I ja jestem wielką zwolenniczką tego. Fajnie, że się czymś wyróżniamy i kultywujemy to, że coś nas wyróżnia na tle, na tle reszty, ale też fajnie, kiedy pamiętamy, że tak naprawdę dużo więcej nas łączy. Ja bym chciała, żebyśmy zawsze o tym pamiętali, że nas wszystkich tak naprawdę łączy dużo więcej niż dzieli. I tym pozytywnym akcentem kończę dzisiejszą lekcję. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę udanego popołudnia. Dziękuję.